Kilkanaście minut przed ceremonią ważenia, przed jutrzejszą galą M B Boxing Night sześć mamy przyjemność porozmawiać z jednym z bohaterów jutrzejszej imprezy, Sebastianem Ślusarczykiem. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Sebastian, jutro w końcu ta walka, do której się długo przygotowa-, przygotowywałeś, zmierzysz się z doświadczonym Darkiem Sękiem. Rozmawialiśmy jakieś dwa, trzy tygodnie temu, powiedz mi, yy, gotowy? Wszystko, co miałeś przepracować, przepracowałeś?
Gotowy, przygotowany. Yy, będzie dobrze, będzie dobrze, na pewno, nie? Jestem przygotowany tak, jak się chciałem, jestem zmotywowany i trzeba po prostu teraz zrobić robotę.
Jak wyglądał ten ostatni etap przygotowań?
Ostatni etap przygotowań był dosyć ciężki, ale to powiem już na, po, po walce. Yy, no tak, były jak zwykle problemy, ale, ale daliśmy sobie radę i przebiliśmy się i będziemy walczyć.
Długo się męczyłeś z wagą, czy przyszło gładziutko limit?
Wagę to robiliśmy aż, aż do samego końca, ale, ale daliśmy radę, nie? Zrobiliśmy po, po, pod limitem dwieście gram, także dobrze jest.
Czego ty się jutro spodziewasz yy, po Sęku? Wiesz, nie boksował długo, ma długą przerwę, yy, liczysz, że może być trochę zardzewiały?
Możliwe, a możliwe też, że wiesz, będzie chciał pokazać, że dalej ma to coś w sobie, nie? Że też nie, nie mogę go, go źle, źle oceniać albo ani, ani z góry patrzeć, że tam jest stary, jest starszy. Po prostu trzeba, wiesz, no jak każdego boksera, nigdy nie wiadomo, co będzie, tak? To trzeba, trzeba po prostu mieć spokojną głowę, boksować ładnie i coś potem samo się pokaże, co to będzie.
Widziałem część twoich sparingów, dużo jeszcze sesji sparingowych yy, zrobiłeś?
Troszkę jeszcze parę było, no ale no, nie, nie dużo, nie dużo.
Ostatnio jak rozmawialiśmy, to właśnie mówiłeś, że no, uczysz się boksowania z Mańkutem. Można powiedzieć, że już teraz masz to e, dobrze, dobrze rozpracowany taki styl boksowania?
Tak, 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 już złapałem ten luz, jest dobrze, naprawdę.
Czyli co, jutro, jutro zobaczymy wojnę w ringu?
Będzie, będzie fajnie, będzie fajnie.